Rozwala.
Milion mam nabić. A mamy już sześćset tysięcy. Ja nabiłem combo dwieście, dwieście trzydzieści cztery, dwieście trzydzieści pięć.
No bo to nam obu nabija.
O, dwieście pięćdziesiąt. A, maksymal, maksymalne nie, więcej. No zajebiście.
Nie.
Dawaj do trzystu, kurwa, nawet więcej. trzysta pięć, trzysta, jo.
Coś mówiliś o trzystu. Ej, pa ile my już najebaliśmy, kur...
Mi, pa, milion! Dwa miliony prawie tutaj. trzysta czterdzieści pięć. pięćdziesiąt trzy. Ale zajebiście. dwa i pół miliona i trzysta osiemdziesiąt jeden combo. Ładnie. Nie, taki bardzo wolny nie jest w sumie. Zasuwa, kurde. Przynajmniej będzie wolniejszy. Przesuń się, kurwa, jadę. Zmieniamy auto, zmieniamy auto na śmieciarę.
Dobra, jedziemy ten.
A, okej. Ja będę tarnował, tak? Robię ci drogę.
Jakie to jest wolne. Ja...
<laughs>
<laughs> Jeszcze klasyczna muzyka. Kurwa. No to nie za kontrola.
Pali się, kurwa.
Wiesz co? Ja chyba z nie pojadę.
Dobra.
I'm the best.
Czemu to wybuchło? What the fuck? Samochody się siebie biły.
I'm the best. I'm the best.
Pojazdy. Okej.
Co ona robi?
Skrada się.
On sobie po prostu
<laughs>
szybciej z tą lodziarnią.
Koło jej, koło wyjebało, kurwa, co ja zrobiłem?
<laughs> Atak.
I love action.
Czy jak? Nie, tamtego, dobra.
Kurwa. Nie, zostawcie naszych sadomaso ludzi.
Strzał w głowę.
Po...
O kurwa.
<laughs> Ale ich wyjebał.
No.
O czekaj, a ten cywil, a nie, czekaj, to nasz, chciałem już, a nie, aha, bo ona wsiada.
Koło, nie. A, już.
Nie, teraz inna część.
Przecież, przecież on śmigłem, przecież o, o, o budynek, kurwa, ten napierdala. No jak chuj, no.
<laughs> Nie wnikaj.
Kurwa.
To jest blue, to jest na...
Jasnie, nasz. <laughs>
Ta śmieciarka jest podejrzana.
Life getting a little rough.
Suspect down, suspect down.
Ten, ten botniara też. O.
I could have been at home on my computer, but no. Someone suggested that I grow as a person.
I ta muzyka klasyczna. A może radio zmieni?
Ja nie mam.
We're being followed.
I like your cat.
This is why I don't get out much.
O kur... O! <laughs> Damian, mam na i kurwa.
No właśnie widzę.
Hmm, coś staje jak w nią strzelę.
Nie ma. Zobaczmy to. <laughs> Sprawdźmy to.
Sprawdźmy to.
<laughs>
Tym... Tym...
Robi wrażenie.
Get rid of these guys.
E, wrażenie.
<laughs>
Spróbujmy tego pod...
Da.
O, ale dziwka dostała prewencyjnie.
Think we're still being shot at.
Robi wrażenie.
No kurwa, ty.
Kurwa.
<laughs> Okej.
A. Żeby jak się teraz wyjebie, będzie trzeba to powtarzać na no. Nie będzie zbyt ko...
No, no.
Nie, kurwa, Damian.
Spokojnie.
Dobra.
Ko z dala od niej strzelam.
Kurwa, kusi, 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 żeby w nią strzelić, nie?
Mówisz? <laughs>
Help will be good.
Bo jak ona się podpali, to zacznie helpa traci ten samochód i tyle. I będzie problem lekki.
O chuj.
Get rid of these guys.
Eee, chyba, chyba się nie udało.
To się...
<laughs>
To się...
Ja ładnie trafiłem. O, teraz nie. Ale nie dobiłeś, więc dobrze.
You plan on keeping us alive, right?
Ładnie. No spokojnie. No i zajebiście. Kurwa, miałem
Life's getting a little rough.
Dostał.
<laughs> trochę wolne. No okej, okej.
Nie no, teraz raczej przy...
Dużo ma życia, więc spoko. Pięknie.
Szczęśliwego nowego J...
Wii. Co jest kurwa?
<laughs> Co się odpierdala?
<laughs> Co jest kurwa?
B kurwa.
Chyba wyczynował.
No, beczka.
Pilot wyczynował.
Co to było? Jak w ogóle jej uda. Albo strzelamy. To się... Nie. Może strzelamy, no, strzelamy od razu.
I could have been at home on my computer, but no. Someone suggested that I
Oj, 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 dobra.
Teraz poczekaj.
grow as a person.
Pięknie.
Nie, spokojnie.
After that, I could use a massage.
Could really use some protection here.
Ale ty stresik. Nie. Dobra, przejedź, przejedź.
You plan on keeping us alive, right?
Jest.
Now to lock myself away for a week.
O nie, ona się pali. No to rip, rip. Nie.
Nie no. Jest! Kurwa, udało się. Już myślałem, że to już koniec. Ale musi wybuchnąć po prostu.
Ja też, bo się zaczęła palić.
Tak, tak się udało.
Epic Victory.
No.
Tego to jest najgorszy aktywny do zrobienia. O, Damian, jesteśmy w tym dystrykcie
O, o co tu się dzieje?
You scuffed my shoes.
Pacyfika.
Tu patrzę. Babcia zapień. Ty kurwo jebana, ty. Jak tak mogłeś? Co to ma być?
Damian, mam twoją ulubioną tego, wypalanie szybku, twoje ulubione jeżdżenie.
O, tak, dawaj.
Czemu ci się? Aha, aha, wyjebało.
Tu jest.
No problem.
Wywaliło mnie, ale chamsko.
Better luck next time.
Dobra, możemy jebać was, kurwa. Ja ci, Damian, wesprę cię tym autem.
Aha.
Suwem. Dobra, jebać was. Jedziemy. Ta ciekawe, czy ja mogę dziwki do tego zapakować. Damian, jedź po prostu.
Chcę, ale... No to słup tak nierozwalany. Co jest?
Kurwa.
Co, czemu tam wyleciał? <laughs> Kurwa.
<laughs> Bo mnie ktoś startował. Nie, Damian, nie.
On granatnik w łapie.
Ej, bo nam dziwka się wyje.
Właśnie.
Dobra. O kurwa. Ty, ta twoja dziwka jakaś dzika jest.
O, ostra. Ostra suka.
Wyjebała mnie.
Lubisz takie.
Nie.
Dobra, jedziemy. No to spełniamy służbę obywatelską.
Tak. Czemu? Wyskoczyła mi. Co jest kurwa? Co poskakiwali? What the fuck? I o co chodzi, nie?
Z przytrzymać, żeby gang rozwiązać po prostu.
Ja nie mogę.
Chyba misja się zbugowała.
Albo pojedź może ty, może się uda, że ty, ty przywieziesz.
Ja właśnie nic nie...
A nie możesz. Dobra. Co to miało być, ty?
Bugnęliśmy misję.
Ciekawe jak.
Jakoś na...
No. <laughs> Aha.
<laughs> Kurwa.
Co jest?
Dzięki.
Fajnie.
Dzięki, kurwa. Dobra, to ty jedź po... Kurwa.
<laughs>
<laughs> Czemu my jedziemy w ziemi? Co jest?
Co?
<laughs>
A u mnie nie. Normalnie.
Kurwa, ja nogą byłem przed... Ty jedź tam dalej. Chłopie, ty u mnie kurwa to auto w, w ziemi było.
Kurwa.
<laughs> Co tu się odpierdala?
Nie wiem. Ej, dobra, jest takie słabe połączenie czy coś, bo serio jest coś, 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 coś jest nie tak, nie?
Nie, co ty, wydaje się.
Nie, niby jest dobrze, ty. Ping dobry jest.
Jedziemy na zawody w wyciąganiu chuja z wody. Ile? Dowiozłem już dwie, dwie osoby.
Też wiozę. <laughs> O, gościu z minigunem, o nie, nie.
Mam rejestrację w I C. A ty co, nie masz takiej rejestracji?
A ja S S. S S mam, kurwa.
O ty kurwa szwabie.
<laughs> Nie.
High hit. Chlaj litra, kurwa.
Co się s-, Daj litra.
Jest kurwa upośledzone u mnie. Chłop mi wszedł pod koła i się zabił. Chyba nie chciał już tak.
No kurwa, no ale...
Czemu wyzywasz kobiety ciężko pracują?
Czemu nie mogę zobaczyć, kurwa, jaki chujowy ty.
Co ty chcesz zobaczyć?
Ym, jak hajs jest, to zaraz się wyświetla, twój rachunek bankowy jest obecnie pusty. A ja bym chciał zobaczyć, jak to tam wygląda, a to... To nie mogę, aha, to, to gościu mnie właśnie wieże i... Wiezie. O!
Ciekawe kto kurwa, ciekawe kto.
Co się dzieje?
Ale, Allahu Akbar.
Aha, to ty, okej. Okej, wszystko jasne. Ła, podnieś mnie.
No nie wiem, pomyśl.
No dobra, no to pomyśl sobie. <laughs> Poczekam.
O ty kurwa. O ty kurwa.
<laughs>
Dobrze. G B S dobrze. O kurwa, pak zapierdala. Ty sobie Afganistan jebany. O.
Someone had better buy me a drink.
O ciebie, kurde. God damn.
No, no, elektrownia.
Kazachstan ugrażają nam bombardierów.
Two down, on to the next.
Kazachstan ugraża. Kazach... Only fifty-five centimeters. Bled. Only <laughs> jak ucieka, kurwa.
<laughs>
<laughs> Run, run. New, kurwa.
Kurwa, ja tego do, do klipu nie mogę.
E, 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 no.
<laughs> A chuj.
Kurwa, fajerwerki. Only fifty-five centimeters. Too small dick. O, operacja gang.
Gdzie?
O, już.
<laughs> To się pokazuje i wychodzi, nie?
Nie, jeszcze żyją, jeszcze żyją.
A.
O, teraz jest dopiero. O, zalicz.
No, liczyło.
czterdzieści pięć procent. Robi
<laughs> Ja pierdolę.
No problem.
Jaka salwa poszła.
szał.
Okay, last one coming up.
Teraz to powinno zniszczyć ją tak po prostu, wyorać totalnie.
Tak.
Tak mieć chuj, robisz od początku.
That's it. I'm tapped into all three sites now.
<laughs> Co tu się otwiera? Myślałem, że już się nie powiodło, taki miałem kur...
<laughs> Gdzie zacząłem rakietami nawalać.
O, Kinsey możemy po nią zacząć.
czterdzieści sześć procent.
Too small.
Ruda.
O, idealnie.
No, no.
I won't sell to you with that out.
Właśnie trzeba zobaczyć, czy przyszło do... Nie ma, to chyba co dzień po prostu w grze się dostaje ten song.
Asshole.
Too small dick, man. Why you fucking shoot me?
Jak się złożył od razu tej.
Helicopter, helicopter. Why you kill policeman? Man. Why you fucking...
What the fuck?
<laughs>
Co jest, kurwa? Wyjebało cię.
czterdzieści sześć metrów przeleciał.
Damian, spierdalaj.
O!
Too small dick.
E, czekaj, bo znowu będę balansował.
Czekaj, ja za jakąś furę załatwię dla.
Nie, kurwa, na motocyklu, <laughs> pamiętasz?
Czekaj, mam lepszy.
Can you drive standard?
O, dobra, idę na tyły.
Peter La. O nie, I need a hero leci mi prawie.
Pick up Jenna.
A ci kurwa teleportu.
No. Trochę.
Chyba fizyka gry nie chce, żeśmy tego to robili.
Eee, o kurwa.
Too small dick, helik.
Better liner.
I need a hero. O nie, nie. I need a hero, I'm holding out for the hero till the end of the world.
No bo to. No dobra, to można.
W ogóle można kupić biznes od...
No, just the Deckers in general.
O kur...
Various fun ways to bring them crashing down.
Ty Damian, tu biznes można kupić. Mamy ważny cel. Biznes.
O, nie, nie, nie wyjdziesz, nie?
Kurwa, zamknęli mnie.
No.
Wbrew mojej woli. Ja pierdolę, sześć postoi. Cię pokurwiło kobieta.
U. Nie, to ostatnie będzie.
Zapinda. Too small dick. Dick.
Ale dostał salwę. Helikopter.
This is my town.
Helikopter, karakopter. Ej, chuj. Ja to karabinem.
<laughs> Ja pierdolę, ta nazwa technicznie legalna.
Oh my god.
<laughs>
Stop talking.
To jakiś burdel jest, czy co?
That's one Decker who'll never be able to show his face again.
No nie, no.
Ale panie władzo, ona miała osiemnaście lat w psich latach.
Ja pierdolę.
Tam w Robloxie był taki mem, że chłop za kratkami, ona panie, tam, że ona miała osiemnaście lat w psich latach przed...
Jest. O!
O kurwa. <laughs> Tam go down, tam go down.
Wysłałeś tam mowy. Tak. Tak, to, to widziałem, no. Kurde.
Deckers.
Bayraktar.
Ci, co po autostradzie w ogóle tam jadą, się zgubili. Dobre nawigacje ma. <laughs> Bariak. <laughs> O kurwa.
Ty, a ty nic, nic, nic mi nie zrobiłeś. Tylko ty się wywaliłeś.
Bayraktar. Prawie. Nie ma, kurwa.
Next up on the list, Matt Miller's girlfriend's house.
Trafiłem. Jest.
U mnie nie.
Everything about you is on the internet. I even know your real name.
Chodź tu, kurwa.
It's...
Aaaa.
Okay, okay.
O, jest.
Okay, last stop is the
<laughs>
<laughs> R K O out of nowhere.
nuke plant. That would be counterproductive.
Look at Randy, watch out, watch out, watch out, watch out.
I just need to check the power output there.
Boom.
Ej, dobra, bo mi się już tak... y, Mam pikanie, że jest krytyczne. O!
<laughs> My time is now. You can't see me. My... Nie widzisz mnie, kurwa.
I always win my arguments.
O ty kurwa. You are messing with the wrong man.
Nie!
O kurwa. <laughs> R K O out of nowhere.
Ale leci. O nie!
Ale ci...
Ała!
No nie, Damian, kurwa.
Palę się, kurwa! Nie!
Nie, nie.
Nie!
To teraz jeszcze raz, ale nie odpierdolę.
Kurwa, jebany, jebany słup, nie?
Nope, just the Deckers and various fun ways to bring them crashing down.
I to nie byłem ja, który cię zniszczył, tylko sam się...
No, no, dokładnie.
Widać, R K O działają, <laughs> zdezorientowałem przeciwnika, kurwa.
A, tak. <laughs>
You can't see me times. Ty, to może to kurwa ten słup to John Cena, nie widziałeś go, kurwa, i chuj ci R K O założył.
Tak, tak. Nie no, już, już go. Nie, nie no, już go widziałem. Co?
Speedrun.